Ej, co jest?
Do pomarańczowego. I sam może bardziej.
Ty. Prąd?
Wyłącz latarkę.
Aby się... Co jest?
Nie wiem.
Co nie mogli być oni?
Wychodzimy górami lasem, idziemy.
No to wychodź. Chyba. Siemanko, jestem Jacob Urbex, to kolejna eksploracja. Znajdujemy się na opuszczonym ośrodku sportowym. I tam jakieś dzieciaki są, więc trochę będą zakłócenia, że tak powiem, na urbexie. No ale mam nadzieję, że to po prostu jakoś wyjdzie, nie? Po prostu tak. Jak widać, stan jest opłakany. Totalnie. Myślałem, że tak nie będzie rok temu, jak tu byłem. Jestem tutaj teraz w sumie tutaj dachu nie ma, jak widzicie. O kurde, ło! Miękkie.
Nie spadnij na dół.
Właśnie chcę patrzeć pod nogi. Ale tutaj stan jest opłakany tego budynku. Aby się bał tu chodzić generalnie. Tu coś się zaraz... Mi się nogi trzęsą w ogóle.
Tu były pokoje prawdopodobnie. Na poddaszu.
No, klub rekreacyjno-sportowy, oni tam są na basenie ten. To młodzież, że tak powiem. Nie, to taki klub, ośrodek sportowy. Ale ten korytarz jest mocny. Jednak jest dużo gruzu. I tutaj łazienki były, nie wiem, o co w tym chodzi. Może jakieś...
Że to był taki jednoosobowy pokój i tu łazienka, że się mógł ogarnąć.
Ja tak staram się bardziej mnie nagrywać niż nisko.
A dobra.
Kurde, właśnie, że lampy po prostu nie ma, wszyscy to zniszczyli. Niestety znowu się nie przygotowałem na tą eksplorację i historii za dużo nie wiem. Ale ogólnie budynek jest obszerny. Ale też bardzo zniszczony, tu jakaś pozostałość. I dziura. No ale to też jest zniszczone po prostu. Zniszczeje coraz bardziej. Tutaj mam K2, to może sprawdzimy pole po prostu. Może pole będzie. Może go nie będzie. Zgaszę latarkę na chwilę trochę. I się przejdziemy po prostu.
Może będzie jakieś pole. Tutaj nie wiem, co mogło być, ale... Jak myślisz?
Nie wiem.
Coś od toalety też jakieś. Pełno tu kafelek. Prawie w każdym pomieszczeniu. Budynek obszerny, jednak no, zrujnowany wciąż. Mam nadzieję, że nie jestem tu prześwietlony.
Nie jesteś.
Zaczynam coś sprawdzać. O, ale rozpierdziel, ty. Przejdziemy się na razie. Takie fajne łukowate te. Jakieś grafiki. Robi zdjęcia, tak?
Tak. I ciebie przy okazji nagrywam. Widzisz, jaki patent na życie?
Póki co nic tu nie ma takiego.
Tam jest kawałek prysznica jeszcze, jak chcesz.
O! Tu było pole.
Jest.
Tu było pole. Jest do dwóch. Do jednego jest. Ty, co jest? O co chodzi? Odsuń się. Nie wiem, czy to nie od ciebie.
Czekaj, moją latarkę sprawdź.
Ale...
Ta, moja latarka.
Aż tak? Albo telefon.
Telefon raczej nie. Czekaj, spróbuj telefon. Telefon wcale.
Ty, latarka aż taka mocna?
WD. Ty w ogóle.
Tu staram się to nagrywać jakoś dobrze też.
W ogóle. Dobra, na razie oglądam.
Ej, tu nie wiem, o co chodzi mogło.
Też nie wiem.
O telefon? A to dlatego, że uderzyłem, ale nie wiem, dziwna sprawa.
Też nie ma.
Akurat w tym pomieszczeniu. Jakieś skoki. Tam się tak iść. O, tu jest wyjście. Idziemy do góry na schodach. O! Co jest? Od ciebie?
Wątpię.
Ty. Ej, co jest?
Do pomarańczowego. I sam może bardziej.
Ty. Prąd?
Wyłącz latarkę.
Albo się... Co jest?
Nie wiem.
Czekaj.
To normalnie, spróbuj iść tam.
Co to jest?
Tu jak idziesz.
Czemu do...
Idź.
Ty! Nie ma!
Nie ma, iść tam bardziej. No nie ma, iść tam bardziej.
Co jest? Ale jeszcze wcześniej jest.
Nie ma.
Jak widzicie... O! Energia.
No ty, coś tu...
A co?
Ty, co jest?
Drutów nie ma nigdzie.
Jakieś pole tu jest akurat w tym miejscu. A było, nagle nie ma, nie?
No.
Jakby się coś przemieszało, jakby jakaś energia. Idziemy dalej. Miejsce w opłakanym stanie.
Mamy godzinkę jeszcze.
Ciągle są jakieś skoki.
Widzisz, tu ta woda gdzieś kapie.
Widzimy, że tu jesteś. Podejdź do tego urządzenia. O! <laughs> Co jest? Jasno wskazuje nam, że tu jesteś, urządzenie. Nie bój się. Podejdź do urządzenia i wtedy ono mignie, jak przed chwilą właśnie to zrobiłeś. Zrób coś, rzuć czymś, wydaj jakiś dźwięk. Cokolwiek. Jakby...
Bał się.
No. Dziwne. Albo to serio jest od urządzeń. Albo jakaś energia tu latuje. W tamtym miejscu, zobaczymy jak wyżej, to nie? Idziemy do góry, tylko nie wiem, czy się tu pogubiłem, tu są takie korytarze.
Musisz iść tu, potem musisz iść prosto i skręcić w prawo.
Dziwne wciąż.
Ale nie, my musimy iść tu tym korytarzem, chyba.
Tak?
Tak.
Tu znajdujemy się w głównym, tutaj jest wszystko zawalone.
Tu była prawdopodobnie jakaś sala.
No mogła być hala jakaś, nie większa. Bo to tak wygląda.
Tam jeszcze są dzieciaki.
Chociaż to są te. To nie mogło być jakieś do ćwiczeń po prostu.
Nie.
I znowu jakieś skoki są, co jest? Jeśli tu jesteś, podejdź tak jak teraz to zrobiłeś i wtedy będziemy o tym wiedzieć już w 100%. Wtedy to urządzenie mignie i będziemy wiedzieć, że tu jesteś na 100%.
Nie mignie.
Dobra, słuchajcie. Wyciszymy się. Świecimy światła, no i będziemy też nasłuchiwać, chociaż też będzie z zewnątrz głosy, ale
Zgaszam światła.
może się odezwie wtedy. Jeśli tu jesteś, podejdź do urządzenia i wtedy będziemy o tym wiedzieć.
Zdarzyła się tu jakaś tragedia? Ktoś tu... Zmarłeś tu?
Niczemu tak dziwnie mi na klatę coś choćby przyciska.
Nie wiem, może stres?
Nie. Ja w ogóle nie mam stresu tu. Nie czujesz czegoś tak choćby?
Aktualnie oprócz psów nie słyszę nic praktycznie.
Ja wiatr jedynie.
I nie ma nawet... To coś już słyszałem?
To?
Nie. Nie z tamtej, nie? Nie wiem, co o tym sądzić.
Nie no, nic tu nie będzie.
A tu jakby w tym budynku energia jakby ucichła, nie?
No.
Tutaj już nie jest taka duża. Może po prostu pójdziemy ostatni raz tam i sprawdzimy, nie?
Będziesz mieć teraz cięcie.
Twoja latarka lepsza. Dobra. Przejdziemy się jeszcze za chwilę i później ostatni raz sprawdzimy po prostu tam. Co tam po prostu się dzieje, bo tam jest energia.
Na tych schodach też możemy sprawdzić.
Postaram się nagrywać tak bardziej prosto, wiesz, nie. Żeby tak krzywo to nagrywać.
Aha. Żeby ciebie było widać.
No tak.
Żeby twoją głowę było widać, dlatego tak krzywo.
Mówisz?
Żeby twoją głowę było widać. To było wydawanie posiłków prawdopodobnie.
No i całe zawalone.
No.
Mamy jakąś puszkę. Jest w tym miejscu pod względem takim czysto jakby wrażenia takie, że po prostu no, pozostałości po prostu, no to pod takim względem to jest lipne miejsce. Ale pod względem energii to mocno. O, tu już tu się trzyma, chociaż kafelki się trzymają. Chociaż to, chociaż tu też jest zamurowana i kolejna puszka to sama.
Nie, to jest inna.
I serio, tu jest jakby słabsza energia.
Wracamy się z powrotem, tam gdzie myśmy wchodzili.
Jak tam oni są? W tamtym budynku jest energia, w tym. Jeśli to jest ten sam budynek, ale strony inne. Rok temu chciałem tu przyjść i nagrać dzień, ale coś nie wyszło. W tym roku jestem, jak jest ciemno. Może przejdziemy się tam, gdzie było najwięcej, nie? Na dole.
Na dół chcę znowu schodzić.
No tak, gdzie było to wejście tu? Dobra, jest. O, znowu?
Jest znowu.
Czyli do 5, nie no. To już jest jakieś... Widzimy, że jesteś na tym urządzeniu.
No i się skończyło. <laughs> Co jest? Widzieliśmy, że jesteś na tym urządzeniu, a ty się nas przestraszyłeś, uciekłeś. Nie bój się nas, przychodzimy w pokoju. Widziałeś to do pięciu nagle w tym miejscu.
No. Tu dwa razy było, czy trzy, a tam też było.
Może serio energia się boi.
No.
To jest twoja ostatnia szansa.
Może to jest jakieś dziecko się po prostu boi.
To jest twoja ostatnia szansa, by po prostu z nami jakby porozmawiać.
Zaufać i porozmawiać.
Nie bój się nas. To bo serio to zły urządzenie, nie? No to dwa razy w tym samym miejscu to tak.
Widzicie, jaki hałasują.
Jeszcze czas nas goni. Zobaczymy tu.
No jest 5 po.
No jak widać na razie.
Na 23 minuty nagrane.
Na razie tak średnio to widzę. Ale jest energia, tylko po prostu to coś się po prostu nas boi, nie?
Może to jest jakieś dziecko po prostu.
No tego nie wiem, też nie czytałem zbytnio tej historii, a podobno tu było właśnie coś, że ktoś skoczył z okna. Ale to <coughs> tylko słyszałem.
Następnym razem, jak gdzieś pójdziemy na urbex, to doczytamy dokładnie.
Tu kapiąca woda. W lektorze najwyżej powiem.
No na kapie. Tam. Potem jest zamknięte.
Dobra, boisz się nas, tak? Dobrze, to my ci nie przeszkadzamy i zostań tu po prostu gdzie jesteś. Nie idź za nami. I tyle. Bo po prostu jest energia. Ale tak no.
Idziemy do góry.
No, można kończyć po prostu już. Może jakiś samochód tu podjechał. Co nie mogli być oni?
Co?
Jakiś samochód podjechał.
Wychodzimy tu tyłami lasem i idziemy.
No to wychodź. Dobra. Wychodzimy inną drogą. O, to jest auto. To jest auto jakimś. Cicho.
Zobaczyć go.
Wy już go nie widzicie. O, widzicie, widzicie? Ale przypał. Może to byli oni. Ale jakieś auto tu podjechało perfidnie.
Bo te dzieci tu były.
Ta. Skąd wiesz, że to oni? Oni mogli tu z buta przyjść. Dobra, my musimy szybko wyjść.
Ale strzelali, rozumiesz?
A, oni strzelili, dlatego nie nagrywałem wtedy. I po prostu jakieś auto przyjechało i teraz pojechało. I na nas, kurwa, by było.
To byli oni.
No.
Idziemy stąd?
Tak.
Którędy? Kurwa, bo nic nie widzę. Tu jest jakieś wyjście. Jest chodnik? Kurwa, w dół tu jest, w chuj. Musiałem to dograć. Tutaj mamy ten budynek. Teraz już się nie martwię niczym, <laughs> jak już wyszedłem. Nie świeć na mnie. Tylko tak, żebym się nie wyjebał, idę. Ale akcja pierwszy raz tak. Pewnie jak oni jebli tym achtungiem, czy chuj wie czym. Kurwa, lasem idę. Ale creepy tak. Ta tam biegnie w ogóle. Kurwa. Widzicie, jaka akcja? Którędy ty mnie prowadzisz, dziewczyno? <laughs> Tym razem nie ja przewodnik, kurwa. Dobra, mamy drogę. I idziemy. Bo nie zdążymy na pociąg. Posrane te miejsce. Dobra, idziemy. Kurwa.